Witamy ze sklepu CDN w Katowicach. Jesteśmy sklepem stacjonarnym, który również prowadzi sklep internetowy. Pewne dane przypominam na każdym filmiku, ale dlatego, że wiadomo, że nie wszyscy oglądają i dla osób nowych, które weszły, spotkały się z nami przypadkiem, staramy się przekazać maksimum informacji. Oferta nasza jest skierowana przede wszystkim do osób dojrzałych. Są to rzeczy bardziej klasyczne, uniwersalne, takie ponadczasowe. Nie mamy ambicji prezentowania samej awangardy. Owszem, ona się zdarza u nas, ale to nie na zasadzie takiej, że koniecznie chcemy być w pierwszym szeregu. Nasze rzeczy nosi się długimi latami, nasze klientki o tym wiedzą. Jesteśmy na rynku od 30 ponad lat. W związku z tym to również świadczy o tym, że jednak przetrwaliśmy przez trudne czasy i w związku z tym jest nadzieja na to, że będziemy również trwały. Pani Renatka, która również u nas modeluje, ma rozmiar w granicach 42-44. Ja natomiast pomiędzy 48 a 50. I w tym kierunku idziemy rozmiarowo, żeby jednak te osoby większe, z większym doświadczeniem życiowym <laughs> również mogły się u nas ubrać. W tym momencie ja mam na sobie ubrany kostium w rozmiarze 48. Jest to przewspaniały wyrób z takiej tkaniny typu Chanel, przepięknie gatunkowo, bardzo dobry, który żakiet jest bez zapięcia, okrągły, wykończony na okrągło pod szyjką, z ozdobnymi pateczkami powyżej biustu i ładną taką granatową, ciemnogranatową pikotką wokoło. Do tego jest prosta spódniczka. Pod spodem mam na sobie naszą klasyczny basic, bluzeczkę Paulina, które występują w różnych kolorach. Na stronie można je sobie obejrzeć, bo od białego koloru do czarnego poprzez czerwienie, granaty, zielenie, fiolety, róże, no różne, różne kolory, nie sposób tego wszystkiego pokazać. Jest to bardzo dobry gatunek, bardzo fajnie się noszący. Panie, które znają, to wracają, dokupują kolejne kolory, dlatego że to są tak dobre rzeczy gatunkowo, że po prostu warto je mieć w szafie.
Pani Renatka prezentuje w tej chwili koszulę. Oczywiście nie pamiętam nazwy, więc już moment. Jest to koszula Jacqueline marki Kaskada. Bardzo dobre jakościowo wyroby. Koszula jest wiskozowa. Tak, rękawki ma wykończone właśnie złotym ściągaczem z gumeczki. Niby klasyczna, a piękny wzór, który będzie pasował zarówno do eleganckich spodni, czy do spódniczki, czy też do stroju bardziej takiego casualowego, na przykład do jeansów. Dodatek właśnie taki ten układ tkaniny, wzór a la patchwork również dodaje takiego nowoczesnego rysu i sprawia, że tutaj wiele kolorów pasuje, bardzo fajnie to się prezentuje.
Kryte guziczki.
Kryta plisa, właśnie plisa, która nam bardzo ładnie kryje guziczki, czyli w związku z tym nie ma tutaj tej obawy, że będzie się rozchodziło na biuście, że będzie nieelegancko wyglądało, tylko naprawdę prezentuje się to świetnie. Koszule występowały w rozmiarze od 38 do 52. W związku z tym każda pani, która jest zainteresowana i śledząca naszą ofertę, mam nadzieję, że znajdzie rzeczy, które będą dla niej odpowiednie i w których będzie się czuła bardzo dobrze. Dlatego, że naszą ideą jest właśnie to, żeby te rzeczy, które proponujemy, można było wykorzystywać do różnych rzeczy, żeby je można było nie nosić tylko w jednym zestawie stylistycznym, tylko można było kombinować i dodawać do również innych stylizacji. To samo dotyczy tego modelu, tego kompletu. Żakiet tutaj Rachel się nazywa i spódnica
Rihanna.
Rihanna, <laughs> przepraszam, nie Rachel, tylko Rihanna. Tak, i on występuje również w innych wersjach kolorystycznych. Nie jesteśmy w stanie pokazać wszystkiego, dlatego odsyłamy na stronę naszą internetową, gdzie łatwiej znaleźć poszczególne rzeczy, posługując się czy nazwą wyrobu, czy symbolem. Jeżeli w danym modelu jest kilka wersji, po kliknięciu na dany wyrób, pokazują się również warianty. W związku z tym łatwo wtedy znaleźć te rzeczy, które ewentualnie nas interesują. Jeżeli ktoś czegoś konkretnie szuka, ma możliwość zadzwonienia do nas, dopytania i wtedy my podpowiadamy, podajemy symbole wyrobów i na stronie naszej można je obejrzeć. Kolejną naszą propozycją jest przepiękna bluzeczka w formie takiej dłuższej tuniki z rękawkiem podpinanym, który może być zarówno właśnie tak opuszczony i wtedy jest 7/8 taka długość, albo podpięty na...
Aha, tu mamy opuszczone akurat.
<laughs> Dobrze, błąd z niedogadaniem się, ale to nic to. Tu wystarczy, daj, zapnę na guziczek.
O. Mhm. Jedną ręką.
Jest można dla pań, które wolą krótsze rękawki. W tym momencie jest możliwość takiego rękawka 3/4.
Mhm.
Dekolt w kształcie litery V. Przepiękna, oryginalna kolorystyka i wzór taki niebanalny, który też sprawia, że wygląda się w tym świeżo, młodo i tak z takim pazurem. Nie jest to takie ciotkowate. Pani Renata ma na sobie pasek guma w kolorze brązowym z dodatkiem złotej klamry. Paseczków mamy więcej i w różnych wersjach, także tutaj też wiele rozwiązań proponujemy. Mamy też paski ze skóry, które wiadomo są droższe, no ale nie każdy, nie zawsze chce mieć skórzany paseczek. Proszę pokazać, zerknę na cenę.
Mhm.
Przyznaję się bez bicia, ja cen nie pamiętam. Ten paseczek na przykład kosztuje 45 zł. I jest bardzo fajny, bo również obwodem, gdzieś mam podane nawet, już momencik, oczywiście jak się szybko chce zapiąć, to wtedy nie wychodzi, ale generalnie zapięcie jest bardzo proste, bardzo fajny, elegancki, rozciągający się, więc tutaj ten wymiar może być dla wielu sylwetek. I tak jak teraz widać, tunika noszona bez paseczka też prezentuje się bardzo fajnie i ona może być też noszona jako bluzka wkładana do środka, do spódniczki czy spodni, bo są panie, które też lubią w ten sposób.
Też fajna jest. Mhm. Do środka, tak, tak. Mhm.
Także tu można ją sobie podkasać, tak jak to teraz się nosi, podpiąć.
Mhm.
Jest to bardzo, tak, bardzo, bardzo fajne rozwiązanie właśnie.
Na trzy różne sposoby można w sumie, nie? No, fajne.
Dobrze, kolejną rzeczą, którą za chwilę będziemy prezentować, to jest, co pani Renatko? Aha, dobrze, to ja już zacznę mówić. To są bluzeczki takie klasyczne z wiązanym takim krawatem. Bardzo fajna tkanina, mięciusieńka, nie gniecąca się, oddychająca, która no naprawdę na sylwetce super wygląda. Te bluzeczki będą występowały w najróżniejszych wzorach. Nie jesteśmy w stanie wszystkiego pokazać w krótkim okresie, w krótkim czasie, bo sklep ma niestety ograniczone możliwości, jeżeli chodzi o metraż. I tak mamy bardzo ciasno z towarem. W związku z tym trzeba by było śledzić naszą ofertę na bieżąco, zaglądać albo na stronę internetową naszą www.sklepcdn.pl lub na Facebooku przeglądać to, co staramy się prezentować. I tak jak wspomniałam, pani Renata w bluzeczce, tu akurat ma pani ubrany rozmiar 46, ale tylko dlatego, że pani Renata nie do końca lubi, żeby to było takie opięte.
Mhm. No trochę. Mhm.
Powinna mieć raczej 44, mogłaby mieć śmiało.
Mogłabym mieć 44, tak. Chociaż te bluzki wychodzą trochę mniejsze, nie?
Takie mniejsze, troszeczkę tak.
Można taką rezerwę sobie założyć.
Tak, tu wszystko zależy, nam jest nieraz trudno zaproponować konkretny rozmiar z uwagi na to, że panie macie bardzo różne upodobania. Są panie, które wolą, żeby były rzeczy luźniejsze.
Mm.
Są inne panie, które lubią bardzo blisko ciała. I tutaj to nie podlega dyskusji. Nieważne, jak nas ktoś widzi, ważne, jak my się czujemy.
Trzeba mierzyć rozmiary.
Tak, i najważniejsze jest właśnie mierzyć rozmiary, dopasować do siebie, do swoich upodobań i wtedy na pewno będzie to wyglądało dobrze.
Mhm. Jest śliczna jest.
Ta bluzeczka może być właśnie albo puszczona tak luźno w formie takiego krawatu lub zawiązana w formie kokardy też elegancko pod kostium, pod nawet tego typu żakiet, jak ja mam na sobie właśnie tą szaneleczkę, też tutaj wypełnienie tego dekoltu będzie tak
Mhm. No. Pięknie. Mhm. Pięknie to będzie wyglądać. Do środka, do spódniczki, do spodni, bardzo elegancko. Mhm.
<coughs> jest bardzo naprawdę sympatyczna, bardzo fajna.
Więc tutaj ta bluzeczka też występuje w tym momencie. Mamy ją również w kolorze ecru, w takie ciemnogranatowe groszki, bo no, są panie, które lubią jednokolorowe bluzeczki, ale są panie, które wolą, żeby do bluzek czy wprowadzać do gór, wprowadzać jakiś wzorek. Więc to jest na razie początek i te bluzki na pewno będą występowały jeszcze w innych kolorach, także trzeba by było właśnie śledzić ofertę.
Mhm. Ślicznie to wygląda.
Tak. I też zakończenie dołu jest na takiej gumeczce. Co jest istotne, ta bluzka może występować również z gumką na dole, tak jak była prezentowana poprzednio, że też właśnie ściągnięta, bo tu nie mamy w tej chwili, nie, tu właśnie tak, że tak jak to było przy tych bluzeczkach, że dołem jest dodatkowo gumeczka, bo ponownie są dwie szkoły.
Mhm. No.
Jedne panie wolą, jak ona jest całkiem prosta, luźna, inne wolą, jak jest możliwość tego zbluzowania, bo to też bardzo ładnie maskuje nam niedoskonałości sylwetki i praktycznie no, daje pewne możliwości.
Świetna bluzka.
Bluzeczka jest, uważam, ponadczasowa, jest to świetna klasyka, która sprawdzi się w bardzo wielu sytuacjach.
Mhm. I do jeansów, prawda? W sumie też.
Do wszystkiego, tak, właśnie o to chodzi, że zarówno tak, że można i do pracy w niej pójść, i na spotkanie ze znajomymi, gdzieś na randkę jakąś, bo to w zależności, co kto potrzebuje.
Mhm. Taki i casualowy, i elegancki styl. Tak. Świetna. Mhm.
Także bluzka naprawdę jest moim zdaniem super i warto nią się zainteresować.
Wszystko.
I na ten moment skończymy swoje, czyli ja skończę swoje <laughs> gadanie. Oczywiście zapraszam na ponowne spotkanie z nami. Mamy nadzieję, że ciąg dalszy nastąpi. Będziemy się widzieć i będziemy proponować w kolejnych filmikach kolejne rzeczy. Dziękujemy i do zobaczenia.
Do widzenia.